Cześć dziewczyny. Chciałam Wam dzisiaj pokazać mój ostatni projekt. Jest to album na 18 urodziny. Kolekcja, z której korzystałam, to kolekcja Craft O' Clock, Wiosenne Marzenia o poranku oraz niektóre papiery też Morning Dreams. Nie chcę ich wyostrzyć. No. O, tak. Kolorystyka jest po prostu bardzo podobna i grafika kwiatków, więc można było ich spokojnie razem użyć. Zresztą ja bardzo lubię tę grafikę tych malowanych jak akwarelą kwiatków, więc bardzo fajnie mi się pracowało z tą kolekcją. Album prezentuje się tak. Jest rozmiarowo jakby trochę nie w moich klimatach, bo zazwyczaj robię 21 na 21, natomiast tutaj pokusiłam się o zrobienie takiej troszkę jakby w prostokątnym kształcie. I mamy tutaj 15 na 20,5, ale powiem szczerze, że bardzo mi się ta forma podobała, więc kto wie, czy jeszcze jej nie powtórzę. Na okładce, jak widzimy, mamy tylko napis i piękną kolekcję. Okładka zrobiona jest z płótna <laughs> introligatorskiego. Boże, mi się język pląta. Na grzbiecie mamy tylko przywieszkę z liczbą obchodzonych urodzin, łańcuszek, chwost, kokardka, jakiś kluczyk i to wszystko. Z tyłu też nic nie ma, tylko jest piękny papier. I prezentuje się albumik tak. Na pierwszej okładkowej stronie mamy kieszonkę. Ta kieszonka jest jakby podwójna. Pierwsza część tej kieszonki to jest folia. To jest zapięte na taki ładny spinacz. Tu mają tylko życzenia do podpisu. I ta kieszonka pod spodem ma po prostu jakby drugą kieszonkę. Nie wiem, czy to tak widać. Czy wiecie, o co mi chodzi? O, tu jest folia, a pod spodem jest normalnie kieszonka i tutaj są włożone tylko jest taguś i taki mniejszy na zapiski, bo on już ma taką gotową krateczkę, więc można spokojnie coś napisać. Natomiast tutaj pod tą foliową mamy włożoną karteczkę i jakby ona się tak też cała w okazałości prezentuje. Dobrze. No i pierwsza strona. Generalnie idea tego albumu była taka, żeby na jednej stronie była gotowa mata na zdjęcie, jedno pojedyncze, natomiast druga strona miała jakby więcej miejsca na zdjęcia. Tutaj mamy tylko taką klapeczkę i tu Jak widać, mamy miejsca na pojedyncze, duże zdjęcie albo dwa takie mniejsze, więc to jest na magnesik zamykane. Natomiast tutaj mamy pojedyncze zdjęcie z gotową już matą. I tylko napisy. No nie wiem, chyba nie wspomniałam, napisy mamy też z Craft O' Clock, Chwytaj chwilę, powycinane w większości z tych. Tu jest chyba tylko na początku taki z innego. No i tu mamy pierwszą stronę. Tu oczywiście po tej stronie mamy miejsce na pojedyncze zdjęcie. O, tak, już gotowe. Natomiast tutaj mamy klapeczki na magnes. I tutaj mamy matę włożoną, żeby wiedziała sobie jak. Każda mata jest podklejona wizytówkowym papierem. No i papier skrapowy. Kolejna strona to też po tej stronie mamy miejsce na zdjęcie. Napis tylko, jakaś tam dekoracja, powycinane elementy z kolekcji. Natomiast ta strona to już jest miejsce na większą ilość zdjęć. Przytrzymane są klapeczki takim paseczkiem foliowym. Chyba już nikomu nie muszę mówić, kto nas zaraził tymi folijkami wszelkiego rodzaju. Także Kasia, dzięki. Na magnesik. I tu mamy na 6 zdjęć klapeczki. I tu jeszcze może jedno zdjęcie sobie spokojnie wkleić. Kolejna strona to jest znowu, tutaj mamy miejsce na jedno zdjęcie, gotowe już. Natomiast ta strona to jest też na jakieś 6 zdjęć. Tu jest mata włożona, żeby wiedziała po prostu, jak ma wykorzystać. Chociaż zrobi, jak będzie chciała. Tu mamy środek i tutaj muszę wytłumaczyć jakby. Środek jest inspirowany ramkami, na który tutek zrobiła Klaudia Wójciak z kanału Scrap Your Life. Fantastyczny tutek i w ogóle bardzo fajne ramki. Ona tam zrobiła ramkę stojącą w ogóle jako formę takiego mini albumiku. Zresztą, które i tak wykorzystałam, ale to może pokażę Wam w kolejnym filmiku. A tutaj wykorzystałam sam jakby tutek na zrobienie takich grubych, fajnych ramek. Bardzo fajnie się robi, Klaudia bardzo ładnie to tłumaczy, więc myślę, że nikt nie będzie miał z tym problemu. Ramki są na praktycznie dwa zdjęcia, bo można włożyć sobie jedno zdjęcie w tą i drugie wcisnąć, bo jest dosyć dużo miejsca jakby w drugą stronę, tak? I wtedy mamy tutaj dwa i tu mamy jeszcze pojedynczą stronę na zdjęcia. Naprawdę polecam. Myślę, że całkiem fajnie to tutaj wygląda. No i ta strona jest, wiadomo, adekwatnie taka sama.
No w każdej jakby stronie mamy kieszonki, w każdej kieszonce mamy matę. Mata to resztki powycinane z kolekcji i papier skrapowy. I z takim trzymadełkiem. Ta strona to jest jedna duża foliowa kieszonka. Jak widać, tu mamy maty na zdjęcia, maty do zapisania czegoś, to już jak sobie tam zażyczy. Natomiast tu mamy adekwatnie, tak jak mówiłam, konsekwentnie jedna strona jest na gotowe, z gotową matą na zdjęcie pojedyncze. Tutaj mamy taką rozkładaną klapeczkę na 5 zdjęć. I praktycznie też nic poza napisem i tą klapeczką nie ma. I tutaj mamy matę gotową na zdjęcie. Kolejna strona to jest belly band, prosty, bez żadnych udziwnień, z dołączonymi tylko wyciętymi kwiatkami z kolekcji. No i wciśnięte maty, maty na zdjęcia, maty na zapiski, jak sobie tam będzie chciała. A kolejna to są dwie kieszonki i też dowolna, albo sobie coś zapisze, albo takie małe zdjęcie przyklei z jednej strony, co tam już będzie chciała. I ostatnia strona, miejsce na zdjęcie, klapka, kolejne miejsce na zdjęcie i tutaj też otwierane mamy z miejscem na zdjęcie. Także naprawdę trochę tych zdjęć się pomieści. Ostatnia okładkowa strona to jest taka kopertka zamykana na foliowy paseczek i w środku wiadomo maty na zdjęcia, maty na zapiski. I to by było na tyle. Do albumiku standardowo też jest kopertka z napisem w dniu urodzin, z taką małą kompozycją. I to by było tyle. Jeszcze raz polecam kanał Klaudii Wójcik z tym tutkiem na ramki, bo jest naprawdę bardzo fajny. Pozdrawiam, dziękuję bardzo, pa!